Liczę na współpracę z panią prezydent, jak i z wszystkimi klubami Rady Miasta. Powtarzam to wszędzie. Jestem kibicem Piasta, można powiedzieć, od dziecka. Wychowałem się na tak zwanym Trójkącie Bermudzkim, czyli to jest miejsce, które od samego początku kibicuje Piastowi Gliwice, więc jest mi ten klub bardzo bliski. Pani prezydent Katarzyna Kuczyńska-Budka miała bardzo dobrą kampanię i przygotowywała się do niej, moim zdaniem, od wielu lat i to było widać.
Czy Marek Pszonak wygrałby wybory prezydenckie, gdyby był kandydatem?
To, jaka jest naprawdę sytuacja finansowa w Piaście Gliwice, myślę, że się dowiemy właśnie po tym ruchu pani prezydent i wtedy będziemy mogli, po tym audycie, który jest zakładany, będziemy wiedzieli, czy prezydent miasta jako organ właścicielski znał wszystkie informacje, te, które dotyczą spraw finansowych Piasta Gliwice, czy
Czyli po tym audycie, który jest zapowiadany. Koalicja dla Gliwic już jest bez Zygmunta Frankiewicza w nazwie. I przyznam się szczerze, panie przewodniczący, że umknął mi moment zmiany nazwy, bo...
do tej pory w historii gliwickiego samorządu, przynajmniej tak długo jak ja jestem w Gliwickiej Radzie Miasta, nie było żadnych formalnych koalicji, opozycji i Gliwice bardzo zyskiwały przy tym.
Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie, Studio 24 Gliwice, program Gość Dnia. W studio dzisiaj z nami Marek Pszonak, przewodniczący Gliwickiej Rady Miasta i radny Koalicji dla Gliwic. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zaczniemy od tematu sportowego, takiego gorącego. W ostatnich dniach dużo się wydarzyło w klubie sportowym Piast. Przede wszystkim zmiany w Radzie Nadzorczej po walnym specjalnym zgromadzeniu wspólników. Mamy nowy skład Rady. Pani prezydent Katarzyna Kuczyńska-Budka desygnowała do niej trzy osoby. Skarbniczkę, naczelniczkę Wydziału Nadzoru Właścicielskiego i radcę prawnego. Natomiast mniejszościowy udziałowiec, pan Zbigniew Kałuża, rozbił bank, można powiedzieć, kandydaturą emerytowanego generała Jarosława Szymczyka. Panie przewodniczący, co się stało, że taka kandydatura się pojawiła i czy to nie jest przypadkiem ze strony pana Kałuży psztyczek w stosunku do nowej władzy?
Nie wiem, pani redaktor, jakie są pobudki, powody desygnowania przez pana Kałużę, pana generała Jarosława Szymczyka do Rady Nadzorczej. Nie znam kompetencji pana generała w kwestiach sportowych, kwestiach kodeksu spółek handlowych, więc bardzo trudno byłoby mi się wypowiedzieć na temat, dlaczego taka kandydatura, a nie inna.
Pan generał jest sercem za Piastem, jest wiernym kibicem. Myśli pan, że to jest dobry powód do tego, żeby desygnować do Rady Nadzorczej?
Bardzo dobrze znam panią skarbnik Agnieszkę Dylewską, znam panią naczelnik. Panią skarbnik sobie bardzo cenię i uważam, że to jest jak najbardziej trafiona kandydatura.
I myślę, że pani skarbnik swoją wiedzą, swoimi kompetencjami, doświadczeniem jak najbardziej wspomoże, wesprze Radę Nadzorczą w tych kwestiach, o które zabiega pani prezydent.
Ja myślę, że ta kandydatura to jest dopiero pierwszy próg, bo słyszymy, że mniejszościowy udziałowiec chce również wskazać kandydata na prezesa klubu i to się właśnie chyba rozstrzyga. Myślę, że to będą kwestia kilku dni. Natomiast ta decyzja wzburzyła środowiska kibicowskie. Nie wiem, czy pan jechał po mieście i widział transparenty, które są wywieszone w przestrzeni miasta. Jedno z łagodniejszych haseł to Piaście wyjdź z tej kałuży. I taka kibicowska reakcja też ma znaczenie w kwestii wizerunkowej. Czy mniejszościowy udziałowiec to przemyślał? Że to może po prostu źle zadziałać na sam klub, nie? Który jest tam w jakimś dołku finansowym, 13,5 miliona straty to jest dosyć spora kwota.
Jestem kibicem Piasta, można powiedzieć, od dziecka. Wychowałem się na tak zwanym Trójkącie Bermudzkim, czyli to jest miejsce, które od samego początku kibicuje Piastowi Gliwice, więc jest mi ten klub bardzo bliski. Jestem de facto na każdym meczu rozgrywanym przy ulicy Okrzei i wszystkie kwestie i wizerunkowe, i finansowe, i współpracy z kibicami są dla mnie bardzo ważne. Tak jak wspomniałem wcześniej, trudno mi jest ocenić dzisiaj kwestię związaną z desygnowaniem do Rady Nadzorczej pana Jarosława Szymczyka. Nie znam jego kompetencji dotyczących spółek prawa handlowego. Nie znam powodów desygnowania przez pana Kałużę akurat pana Szymczyka i więc trudno mi jest się wypowiadać o powodach, dla których akurat pan Szymczyk jest przedstawicielem mniejszościowego udziałowca. Domniemuję, że ci, którzy są desygnowani przez większościowego udziałowca, czyli przez miasto Gliwice, są w większości w Radzie Nadzorczej i mocno wierzę w to, że miasto Gliwice poprzez swoich reprezentantów w Radzie Nadzorczej będą mieli znaczący wpływ na wybór prezesa Piasta Gliwice.
No bo dotąd pani prezydent też o tym mówi, ta sytuacja finansowa miastu nie była dobrze znana z takiego oświadczenia to wynika. Jak pan myśli, dlaczego tak było? Klub coś zatajał? Nie było jakiegoś nadzoru właścicielskiego? Były tam osoby powołane przez prezydenta, między innymi był wiceprezydent Krystian Tomala. Czyżby nie miał takiej wiedzy, jakie są tak naprawdę, jaka jest naprawdę sytuacja finansowa?
To, jaka jest naprawdę sytuacja finansowa w Piaście Gliwice, myślę, że się dowiemy właśnie po tym ruchu pani prezydent i wtedy będziemy mogli, po tym audycie, który jest zakładany, będziemy wiedzieli, czy prezydent miasta jako organ właścicielski znał wszystkie informacje, te, które dotyczą spraw finansowych Piasta Gliwice, czy faktycznie były jakieś kwestie, które nie do końca były przedstawiane w rzeczywisty sposób prezydentowi miasta.
Czyli po tym audycie, który jest zapowiadany.
I myślę, że właśnie po to pani prezydent wymieniła Radę Nadzorczą. Nie jest to jedyny powód, ale jeden z kilku powodów, dla którego ta Rada Nadzorcza została wymieniona.
Panie Przewodniczący, opuśćmy boisko sportowe, a przenieśmy się na boisko polityczne, czyli na sprawy dotyczące Rady Miasta i w ogóle takiego rozkładu sił politycznych po wyborach. Z 25-osobowej Rady 13 radnych, czyli ponad połowa to nowe osoby, a stan posiadania koalicji dla Gliwic, czyli ugrupowania, które dotąd było największym w Radzie, radykalnie się uszczuplił, czyli jest to 6 radnych. Panie Przewodniczący, jaki stąd płynie wniosek? Tych 6 radnych to niewiele, biorąc pod uwagę, tak jak mówiłam wcześniej, stan z poprzedniej kadencji. Mieliście pełnię władzy i można było przeprowadzić dosłownie wszystko, co też miało miejsce. Jaki wniosek płynie dla ugrupowania Koalicja dla Gliwic z takiego stanu rzeczy, z takiej mapy politycznej?
Zanim przejdziemy do wniosku, to może najpierw okoliczności, które wskazywałyby na to, jaka dzisiaj jest sytuacja w Gliwickiej Radzie Miasta. Ja tylko przypomnę, że Koalicja dla Gliwic, wtedy jeszcze Komitet Wyborczy Koalicja dla Gliwic Zygmunta Frankiewicza, uzyskał drugi wynik w wyborach do Rady Miasta, jak i drugi wynik w wyborach na prezydenta miasta. Ja myślę, że gro komitetów wyborczych samorządowych w takich miastach jak Gliwice życzyłoby sobie być na drugim miejscu w takim mieście jak Gliwice. Oczywiście wygranym w tych wyborach jest Koalicja Obywatelska i pani prezydent Katarzyna Kuczyńska-Budka. To nie podlega żadnej wątpliwości. Już wielokrotnie gratulowałem pani prezydent tego, że wygrała te wybory. Oczywiście można dyskutować, czy to była duża przewaga, czy mała, czy to było tak jak w żargonie piłkarskim się mówi, że przegraliśmy w dogrywce, a może nawet w rzutach karnych.
Szlachetne drugie miejsce, tak? W tej kategorii.
W rzutach karnych. Więc ten drugi wynik, który uzyskaliśmy, pozwolił nam na to, abyśmy w Radzie Miasta mieli klub sześcioosobowy i tak to dzisiaj w Radzie Miasta funkcjonuje.
Panie Przewodniczący, no ta porażka Koalicji dla Gliwic jest faktem i wiemy to. Kandydat Mariusz Śpiewok przepadł, radnych mniej. Czy to wynika z niedocenienia kandydatki Koalicji Obywatelskiej? I moje pytanie, czy Marek Pszonak wygrałby te wybory, gdyby kandydował na prezydenta Gliwic?
Kilka pytań pani redaktor zadała.
Dwa konkretnie.
To już jest kilka, <laughs> więc postaram się zacząć od pierwszego.
<laughs>
Ja tylko przypomnę, że wybory samorządowe odbyły się w 6 miesięcy po wyborach parlamentarnych, gdzie jechał walec wojenny, wojny pomiędzy Platformą i PiS-em i myślę, że ten walec przejechał się również po wyborach samorządowych. Ta polaryzacja była bardzo znacząca, bardzo duża i to było uwidocznione w wielu miastach w Polsce, szczególnie tych miastach o dużych parametrach, z dużą liczbą mieszkańców. Więc również ten element miał duży wpływ na to, że te...
Panie Przewodniczący, ale koalicja rządziła w mieście przez 30 lat. Może nie konkretnie Koalicja dla Gliwic, bo było to początkowo inne ugrupowanie, ale mieliście w sumie tak na zdrowy rozsądek dobrą pozycję wyjściową. Co was obchodziły wojny na górze między partiami?
To nie nas obchodziły wojny na górze pomiędzy partiami. Myślę, że to się przerzuciło na sposób głosowania przez naszych mieszkańców. Dalej było to traktowane jako wojna pisowsko-platforma.
Czyli co, głosowali na falę 15 października, tak na przykład?
Myślę, że było to głosowanie przeciwko komuś, a niekoniecznie za kimś. Oczywiście to był jeden z wielu elementów. Ja też podkreślam przy każdej okazji, że pani prezydent Katarzyna Kuczyńska-Budka miała bardzo dobrą kampanię i przygotowywała się do niej moim zdaniem od wielu lat i to było widać. Pan były wiceprezydent Mariusz Śpiewok de facto do samego końca pracował jako wiceprezydent, dopiero na ostatnie 2 tygodnie pomiędzy pierwszą a drugą turą wyborów wziął urlop i dopiero wtedy faktycznie w 100% zaangażował się w kampanię wyborczą.
Panie przewodniczący, ale to oznacza, że nie myśleliście poważnie jednak mimo wszystko o tym kandydacie, skoro pan prezydent dopiero na 2 tygodnie przed tym tak zwanym złotym strzałem zajął się swoją kampanią.
Jest człowiekiem odpowiedzialnym.
No to było to...
Zajął się swoją kampanią dużo wcześniej. Chciałem tylko podkreślić, że dopiero w momencie między pierwszą a drugą kampanią faktycznie w 100% poświęcił się li tylko kampanii wyborczej, a wcześniej były sprawy miasta, ważne sprawy miasta, które należało doprowadzić do odpowiedniego momentu, tak żeby potem przy ewentualnej przejęciu miasta przez kogoś innego można było przekazać w dobrej kondycji, w dobrej formie.
A odpowiedź na to drugie pytanie bardziej, bardziej mnie interesuje, czy Marek Pszonak wygrałby wybory prezydenckie, gdyby był kandydatem?
Nie wiem, pani redaktor, czy Marek Pszonak wygrałby te wybory. Kandydatem Koalicji Obywatelskiej był Mariusz Śpiewok. To była decyzja grup Koalicji dla Gliwic, a ja przepraszam, oczywiście Koalicji dla Gliwic był Mariusz Śpiewok i to była decyzja całego środowiska.
Koalicji dla Gliwic. Pan powiedział Koalicji Obywatelskiej.
Zawsze jak gra orkiestra, to jest tylko jeden dyrygent, więc trudno dzisiaj dywagować, czy Marek Pszonak wygrałby te wybory, czy nie. Marek Pszonak startował do Rady Miasta, wygrał wybory do Rady Miasta, jest dzisiaj radnym i myślę, że tak to bym pozostawił.
Sojusze w Radzie Miasta to jest bardzo ważna rzecz i mówi się o tym w samej Radzie bardzo dużo. A mianowicie, że jest to nieoficjalnie w takich kuluarach, ale też w internecie pojawiają się informacje, że nastąpi radykalne zbliżenie między Koalicją dla Gliwic a PiS-em. Nie pierwsze, bo tak już kiedyś było. Czy obie formacje faktycznie się do siebie zbliżają? Oczywiście nie uzyskam tej odpowiedzi dzisiaj od pana, tak samo jak nie uzyskałam jej od Łukasza Chmielewskiego. Ale jak pan to skomentuje? Czy takie zbliżenie nastąpi?
Pani redaktor, wszystkie trzy komitety, które aktualnie mają swoich przedstawicieli w Radzie Miasta, czyli wszystkie trzy kluby, de facto miały bardzo zbieżne programy wyborcze.
To prawda.
Do tej pory w historii gliwickiego samorządu, przynajmniej tak długo jak ja jestem w Gliwickiej Radzie Miasta, nie było żadnych formalnych koalicji, opozycji i Gliwice bardzo zyskiwały przy tym. Nie chciałbym absolutnie, żebyśmy Gliwice i Gliwiczan dzielili na tych, którzy są po jednej czy po drugiej stronie. Mamy ważne sprawy dla miasta do załatwienia razem z panią prezydent i liczę na współpracę z panią prezydent, jak i z wszystkimi klubami Rady Miasta. Powtarzam to wszędzie i na każdym miejscu i co do tego jestem przekonany.
No ale ta koalicja nieformalna jakoś tam zaistniała. Po pierwsze w momencie wyborów na przewodniczącego Rady Miasta. Jeden głos zaważył tak naprawdę, że został pan tym przewodniczącym. Kajetan Gornik był pana kontrkandydatem. 13 głosów pan, 12 głosów Kajetan Gornik. A druga sprawa, przyglądając się uważnie dyskusji nad apelem do prezydenta Andrzeja Dudy, jeżeli chodzi o język śląski, też widać było takie, mówiąc kolokwialnie, picie sobie z dzióbków radnych Koalicji dla Gliwic i PiSu, więc nie bez kozery ludzie mówią o tym nieformalnej koalicji między KDG a PiS-em w Radzie Miasta.
Postaram się znowu po kolei odpowiedzieć na pani pytania, pani redaktor. Jeżeli chodzi o pierwszą kwestię, to oczywiście wybory były tajne, a przy tajnych wyborach trudno określić, kto na kogo głosował.
Czyli mogło być tak, że z Koalicji dla Gliwic ktoś zagłosował na Katarzynę Kuczyńską-Burkę?
Nie wiem, nie rozmawiałem po wyborach, kto na kogo głosował.
Na pewno mieliście spotkania klubowe i to było ustalone, panie przewodniczący.
Druga rzecz, nie ustalałem takich rzeczy. Z innym klubem, oczywiście ze swoim klubem jak najbardziej, to mój klub desygnował moją osobę jako kandydata na przewodniczącego Rady Miasta. Moim kontrkandydatem był pan Kajetan Gornik, który tak naprawdę był z komitetu wyborczego, który najmniej radnych wprowadził do Rady Miasta, bo tylko dwoje. Więc tak naprawdę to było pomiędzy...
No tak, ale mają tam Koalicja Obywatelska i Nowy Ratusz. To jest jeden komitet, więc...
Nie, nie, nie. Koalicja Obywatelska i Nowy Ratusz to nie jest jeden komitet, tylko jeden klub radnych.
Jeden klub radnych, przepraszam, pomyliłam się.
A ja powiedziałem, że to komitet Nowy Ratusz wprowadził tylko dwóch radnych, a komitet Koalicji Obywatelskiej wprowadził sześciu, więc to tak naprawdę było pomiędzy dwoma komitetami. Nie chcę tutaj dywagować, kto na kogo głosował. Dla mnie są ważni wszyscy mieszkańcy naszego miasta, czy to są wyborcy Platformy, czy wyborcy SLD, czy wyborcy PiSu, czy wyborcy, mam nadzieję, że w dużej części wyborcy samorządowi, którzy głosują na samorządowców.
Koalicja dla Gliwic już jest bez Zygmunta Frankiewicza w nazwie i przyznam się szczerze, panie przewodniczący, że umknął mi moment zmiany nazwy, bo nie było jakiegoś oficjalnego oświadczenia, ogłoszenia tego, że klub i koalicja nie ma już w swoim członie Zygmunta Frankiewicza. To wynikało Z czego? Że patron, senator jest już dla koalicji ciężarem? Czy chcieliście takiego nowego otwarcia? Czy pan senator po prostu w związku z tym, że przegrane wybory, to powiedział, że nie będzie już firmował swoim nazwiskiem na przykład?
Nie musiało być takiego momentu decydującego w świecie zewnętrznym. Po zakończeniu poprzedniej kadencji, po ogłoszeniu wyników wyborów, poprzednią kadencję zostawiamy już z tyłu, już jest za nami. Rozpoczęliśmy nową kadencję Rady Miasta z nowym klubem radnych i to decyzją tego klubu radnych, tych 6 radnych, nazwa klubu radnych jest Koalicja dla Gliwic. Nie było to absolutnie podyktowane żadnymi względami zewnętrznymi, żadnymi względami pana senatora. Tak zadecydowali radni. To radni decydują o tym, jaką nazwę przyjmuje klub radnych, w którym uczestniczą.
A co pan senator na to?
Proszę spytać pana senatora.
Pytam pana, bo pan jest blisko z panem senatorem.
Nie widziałem się z panem senatorem, myślę, że około miesiąca, więc nie wiem, proszę spytać pana senatora. Myślę, że pan senator absolutnie nie ma tutaj żadnego zdania w żadną stronę. Do tej pory, w poprzedniej kadencji, to pan były prezydent Zygmunt Frankiewicz rozpoczynał poprzednią kadencję jako prezydent miasta. Wtedy rozpoczynaliśmy poprzednią kadencję jako Koalicja dla Gliwic Zygmunta Frankiewicza i to było naturalne. Następnie skończyła się kadencja jako Komitet Wyborczy Koalicja dla Gliwic Zygmunta Frankiewicza. Szliśmy pod tym szyldem w wyborach samorządowych. Dzisiaj jest nowe otwarcie, dzisiaj jest nowa kadencja, dzisiaj jest nowy klub radnych, Koalicja dla Gliwic. Oczywiście chcemy sposób traktowania samorządu, sposób sprawowania władzy być kontynuatorem tego samorządowego sposobu prowadzenia samorządu. Ale dzisiaj już pod szyldem Koalicja dla Gliwic.
Panie przewodniczący, ani Koalicja Obywatelska, łącznie z nowym ratuszem, nie ma większości w Radzie jako koalicja rządząca. Brakuje do tej większości jednego głosu. Pojawiają się takie spekulacje, plotki, albo całkiem poważne nawet dywagacje, że wystarczy przekonać jedną osobę albo z Koalicji dla Gliwic, albo z PiS-u, żeby przeszła do Koalicji Obywatelskiej i wtedy ta większość będzie. Czy pan myśli, że to jest możliwy scenariusz?
Ja nie widzę powodów, dlaczego należałoby przekonywać jedną osobę.
Może dwie? Nie wiem.
Ja widzę powody, dla których należałoby wszystkie główne decyzje w mieście, te, które są ważne dla naszych mieszkańców, konsultować wśród wszystkich klubów radnych i wspólnie decydować o tym, w jaki sposób chcemy, żeby nasze miasto wyglądało za 5, 10, 15 lat. Jestem przekonany, że w dobrych decyzjach bez problemu znajdzie się większość w Radzie Miasta, niezależnie od tego, czy to będzie podział klubowy, czy to będzie podział w innej formule określony.
Czyli zakładamy, że ta współpraca i dobro miasta to jest to, na czym wszystkim klubom będzie zależało najbardziej.
Ja mam takie zdanie, będę się go trzymał i myślę, że przez ostatnie 26 lat, kiedy jestem w Gliwickiej Radzie Miasta, już to potwierdziłem.
Dziękuję, panie przewodniczący. Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie, to był program Gość Dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.